Cześć.
Cześć.
Jedziemy na Pilsko.
Tak, na skitury. Bo, bo patrzę, co ja robię, nie?
Skitury i nocleg. Aha.
<laughs> Zepsuł się kijek i nie wiadomo co teraz.
Taka sytuacja, że kijek się zepsuł, ale dzielny bohater naprawił, załatwił. Już miałem pomysł nawet, jak to zrobić z kapsla od butelki, wiesz, tylko nie miałem kapsli nigdzie. Partnerkę noga boli. Jak zwykle coś musi tam być, nie tak?
Nie marudź. Tak.
Teraz tak będzie w miarę płasko.
Teraz będzie w miarę płasko. Zostało nam jeszcze z półtorej kilometra.
No, może.
No i doszliśmy do schroniska. Ale fajnie, słoneczko jeszcze świeci.
Mamy wypas. To mamy czteroosobowy pokój tylko dla siebie.
Zadowolony?
Tak.
Przedurodzinowa impreza? Piwko.
siedemnaście złotych.
Masakra. Zdrowie. Idziemy na zewnątrz, żeby zobaczyć, jaka jest temperatura. Bo może nas pokusi to, o czym nie będę mogła teraz powiedzieć. Bez kurtki trochę słabo. Yy, ratraka już nie ma, żeby nas wziął na górę. Zamykają bar.
Nie wiem.
Taką mamy sytuację, <laughs> że robimy przemeblowanie w pokoju.
I musimy to przesunąć.
<laughs> Pomysły. Tak mamy dzisiaj za oknem pięknie. Słoneczko świeci. Drugie słoneczko jeszcze leży w łóżku. Śniadanko do pokoju. No nie można się mieć lepiej.
Pakujemy się, ubieramy się, no i idziemy tam.
Ruszyliśmy na szczyt, ale pierwsza hala cebulowa.
Teraz zapięcia zmienione. Małe po podejście nas czeka.
Może jest ciężko, trzeba się uśmiechnąć.
<laughs> No, za tymi choinkami jest Pilsko. Pięknie tu jest. Chochoły takie fajne. I doszliśmy do Pilska.
W pięknych okolicznościach przyrody pijemy sobie herbatę.
Tu mamy termosik z herbatką, kanapeczkę. Tu jeszcze czekają na nas zakąski. Mamy się zajebiście.
Zapraszam na grzane wino.
Mamy winko, mamy kawę.
Ceny, ceny też jakby było szyk.
No, <laughs> na pewno. A tu są takie, kurde, zarąbiste warunki na narty.
Mamy awarię kurtki.
<laughs>
Taką tutaj.
O, idealnie. <laughs> Koniec imprezy, ławka złożona. <laughs> Ruszamy.
Co za buła. Mam to nagrane. <laughs> Koniec tego dobrego.
No.
O wycieczce.
No fajna wycieczka była, no nie, nie miej takiej miny.